Siemano, witam w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Będziemy dzisiaj otwierać skrzyneczki, proszę Państwa. No i na początku oczywiście przypominam o kodzie Rafikos, który daje Ci pięć procent więcej bonusu do doładowania. Masz różne metody płatności, blik przelewy, skinami, PaySafeCardem, PayPalem i wiele więcej. Masz bonus pięć procent właśnie. Dodatkowo. Yy, I co? I masz jeszcze walutę eventową teraz. Bo mamy cały czas evencik. Yy, I jeszcze jak wcześniej na stronie nie byłeś, to możesz otworzyć skrzynkę z Afriko właśnie z kodzikiem. Oczywiście strona jest osiemnaście plus, a wszystko traktujemy jako zabawę, jako rozrywkę, to jest bardzo ważne. Ej, ale fajnie, Elite Buildzik, sześć złotych. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy robić tanie bitwy oraz otwierać tanie skrzynki. Cóż, w takiej bitwie nie może zabraknąć na pewno milspeka. To też sobie lubię pootwierać. Jakieś kapsuły. czternaście kapsułek, publiczna. Mm, to będzie ogólnie jedna bitwa, bo widzisz, tanie bitwy są spoko, na streamy na przykład, nie? Bo wiesz, no i tak sobie coś tam gadamy, to, to w międzyczasie fajnie można sobie popatrzeć. O, ty, w sumie wszyscy, ani jednego bota. No zobaczymy, kto tu zwycięży. Trochę ściszę. Natomiast na odcinek ciężej, no bo wiesz, nie dzieje się tu tyle emocji. Znaczy, no dzieje się, bo bitwa, ale ona zajmuje dość dużą część odcinka. A wiadomo, można byłoby więcej rzeczy porobić. Natomiast, no, zrobimy sobie bitewkę taką tańszą, bo w sumie chyba nigdy takiej dłuższej, tańszej nie robiliśmy. Może kiedyś odcinek z jednej bitwy giga długiej. Ej, to jest, kurde, brzmi jak dobry plan. Natomiast, no te milspeki to raczej tutaj tak raz na korzyść kogoś, o, na przykład raz na moją, raz na inną, ale nie ma nie wiadomo jakiego wow. Możecie napisać, co sobie dzisiaj ciekawego robiliście. Jest poniedziałek, także no powrót, szkoła, ewentualnie praca. Czy już jesteście po, czy sobie właśnie wbiliście na odcineczek. Oj, niestety Cyrexa. A, minimal wear. O, patrz, do mnie też się jednak uśmiechnęło troszkę. Well worn, ale okej. No i tutaj nawet... A co to za... Uhuhu. Ależ tutaj awatar. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Aha. No szczerze nie wiem, kto to wygrywa, ale patrz, teraz są Stiskertery, nie? To jest nasza tajna karta. Ej. Halo, Stiskertery. Wy mieliście na końcu wyrwać im. Aha. No ty, nie gadaj, że kapsułki nas zniszczą. X D. Kapsułki nas sprowadziły na przegraną. Prędzej bym się spodziewał, no nie wiem, nie? Hmm. Że kowadło w Minecrafcie mi spadnie na głowę. To nieźle. Dobra, ale to weźmiemy sobie mm, ulubione. Yy, a gdzie są tanie? <laughs> Czemu tu nie ma żadnej taniej? Co to jest? Ty, nie dodałem sobie kapsułki? Chyba że jestem ślepy. Dobra, tworzymy pięćdziesiąt procent Cyrex, bo to się yy, wpasowywuje w nasze yy, założenia. Tanie. Dobra, otworzymy kilka naraz. O kur... O ja pierdzielę. Ej, złamałem matematykę. <laughs> Człowieku, złamałem matematykę tym jednym sposobem.
Aha, jestem po prostu ślepy. Jest Skerter normalnie. Ale nie, no to co się tu wydarzyło, to jest paranormalne, nie? <laughs> Z tym pięćdziesiąt procent U S P-kiem. Paranormalne wydarzenie się wydarzyło. Zobacz jak. Zostaw suba, zostaw lajka. Let's go. No i tu fajnie chyba, co? E, no, <laughs> okej, tyle Aleksibów zobaczyłem to. Myślałem, że coś bardziej. Dawaj, Classified. A wiecie, co jest lepsze od tanich skrzynek? Macie rację. Skrzynie darmowe. Mamy za level. Mm, srebrna. Dawaj. Otworzymy. Jedną taką. Jakie tu są procenty? No Boreal Forest. Ach, po co ja to wymówiłem na głos, nie? Jakbym nie wymówił, to, to byłoby better. Ale pójdziemy kontrola. Jeszcze sobie zrobimy też jakąś taką tanią skrzynkę, tak samo. Trzymamy się tej idei. piętnaście złotówka, otwórz. Sprawdzamy. O, i elegancko Asimowek wpadł. Dobra, lecimy dalej. Tanie skrzynki. Czy osiemnaście ziko to jeszcze tania skrzynka? No chyba tak, ale dobra, dawaj small gifta. No to jest już na pewno y, tania. Dobra, dawaj pięć. osiemnaście ziko, otwieramy. O, Osiris, Speed Viper. Okej. czternaście, dobra, to idziemy stąd. M P dziewięć zadychalca. No siema, witam. No witam w takim razie. Sadson. Dobra, ale może partnerskie. Szymonek, czwórka na pewno tanią. Jest jeszcze Goldsona za dwa ziko skrzynka, to ją też otworzymy. Opa, o, no kurczę, tu fajnie, fajnie. Dobra, gdzie jest, where is Goldson? Jestem ślepy? Jest. Dobra, otwieramy. Connection. Safari Mesh, okej. No trochę w górę, trochę w górę. Jaka tu jest naj... Raz na jakiś czas? O, no tak, to są takie też klasyczki, które możemy otworzyć jak najbardziej. Borealczyk, siemanko. O, okej, ale Mac, Mac dyszka. Jakiś Joris, jak postać w lolu. Re-entry. Dobra, i zrobimy sobie jeszcze kontrakcik. Pootwieraliśmy dzisiaj te tańsze rzeczy. Też, też to w sumie taka tradycja już nasza, że co jakiś czas w każdym miesiącu tanie skrzynki otworzymy. No ale na tym to też polega. W kolejnym, albo jeszcze kolejnym, albo jeszcze kolejnym poddymimy i weźmiemy tylko drogie bitwy i skrzynki. Zrobimy. Tornado, ok? Siemanko Tornado. Ostatnia skrzynka, a jeszcze eventowa. No do, dobra, tworzymy eventową, bo tutaj dostajemy też walutę. Spoko sprawa, co? Spoko sprawa. Dobra, to, to, to na tyle dzisiaj. E, dzięki, no i do następnego. Cześć, pa, pa.